Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało, proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie, pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie.
Dziś Jezus wyjaśnia nam tajemnicę Królestwa Bożego. Nawet stosuje ironię, aby pokazać nam wewnętrzną energię, którą ma Słowo Boże. Co możemy sobie wyobrazić taki przejaw ludzkiej głupoty, aby stawać świecę pod łóżkiem? Chrześcijanie ze zgaszonym światłem lub przy zapalonym świetle, ale z zapalonym oświetleniem. Dzieje się tak, kiedy nie przyjmujemy odpowiedzialności w służbie wiary, w pełni wykorzystując naszą wiedzę i miłość. Jakże neutralnym jest nasz egoizm, kiedy ograniczymy nasze życie tylko do osobistych korzyści. Życie pod łóżkiem, tragikomiczne i nieuchronne. Ewangelia wręcz przeciwnie jest świętym wyrazem żarliwej miłości, w której nam komunikuje, którą należy głośno oznajmiać, która nakazuje nam rozwój osobisty, wewnętrzną dojrzałość i służbę innym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im, uważajcie na to, co słuchacie. Ale co to znaczyć słuchać? Czego mamy słuchać? Powinniśmy sobie zadać to pytanie wiele razy. To akt szczerości wobec Boga, który zmusza nas do zastanowienia się nad tym, co tak naprawdę chcemy robić. A żeby to wiedzieć, trzeba słuchać, być uważnym na podpowiedzi Boga, nawiązać z Nim dialog. Rozmowa zakończy matematykę miar. Uważajcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarę, jak wymierzycie, odmierzą wam, jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, pozbawiam go i tego, co ma.
Łaski darowane nam przez Boga są nieprzewidywalne i wyjątkowe. To jest sposób, aby pobudzić naszą hojność.